Siemano widzowie, teraz będziemy grać w Minecrafta, patrzcie na to. Wchodzimy w Minecraft. Może moda sobie ściągniemy jakiegoś. No i będzie zarąbiście ogólnie. Wejdzie mi kiedyś w tego Minecrafta. Ach. Widzicie, jak to jest. Bardzo patrzyłem na TikToku, że jak nazwiecie w ogóle świat Dream Speed R U Dream Speedrun, to zwiększy to wam szansę na zespienie się w wiosce. Weźmiemy sobie skrzynię bonusową. O, co nam zrobić innego? <laughs> Nie zabijaj delfinów, ty potworze. Mają, mają, mama, male. Mają, mama, male. Hmm, podstawowe itemki, nie? Ogólnie to ja nie wiem, ile będziemy nagrywać ten. Dobra, to jest, a jeszcze chlebek. A ja chyba pochodnie wezmę z tego. No, poniósł mnie. Standardowo zaczynamy szukać od wioski. Zaczynamy szukać wioski. Hm. Dobra, moi drodzy, jutro szesnastej. Jutro potem o szesnastej dokończymy odcinek. Nara, widzowie.